W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, Jezu, maleńki, czuły Panie nasz, w łonie Maryi nas miłujący i pragnący z nami zamieszkać tu. Wysłuchaj nas. Dzień piąty. Zależność od innych. Jezu, jak każde dziecko i Ty byłeś zależny od innych, od ich troski, bliskości i opieki. My także nie możemy żyć jeden bez drugiego. Potrzebujemy Ciebie i siebie nawzajem. Nie czujemy się dobrze, gdy jesteśmy samotni. Uzdrawiaj nasze relacje, abyśmy potrafili wychodzić z naszej izolacji i z radością dawać siebie drugim. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Panie Jezu, stałeś się człowiekiem i przeżyłeś ludzkie życie od początku do końca. Ty nas doskonale rozumiesz, zanim cokolwiek wypowiemy. Ty nas przyjmujesz także wtedy, gdy nie jesteśmy doskonali. Ty pochylasz się nad nami, aby nas podnosić i czynić nas silnymi i odważnymi. Prosimy Cię, uzdrów nasze serca i napełnij nasze życie pokojem, radością i nadzieją, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.